Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Niejednemu ogrodnikowi małe zielone robale spędzają sen z powiek. Dziś opowiem Wam o tym, jak staram się radzić sobie z mszycami. Na początku może powiemy sobie, kim jest nasz wróg. Mszyce to owady z rzędu pluskwiaków. Są malutkie i mają bardzo delikatne ciała, jednakże potrafią wyrządzić ogromną ilość szkód. Jedna mała mszyca w przeciągu godziny jest w stanie wypić soku z młodych przyrostów roślin o wadze swojego ciała. Mszyce występują w przeróżnych kolorach, najczęściej zielone, ale są też czarne, brązowe, białe. Takie małe, o takich delikatnych ciałach, a niestety powodują sporo szkód. Uwielbiają młode przyrosty roślin, wypijanie z nich soku. Powoduje to bardzo często skarlenie roślin, ich zamieranie, powolny wzrost, a do tego jeszcze przenoszą nam choroby wirusowe i choroby grzybowe. No i jak radzić sobie z takim wrogiem? Zanim ruszycie po środki chemiczne, spróbujcie domowych sposobów. Moim zdaniem naprawdę działają bardzo podobnie, a oszczędzimy życie dobrych owadów, w szczególności pszczół. Także spróbujcie sposobów domowych. One w tym sezonie sprawdziły się u mnie bardzo dobrze. Jedyne, co musimy robić, to powtarzać je bardzo regularnie, natomiast działają. Jeżeli mszyc w Waszym ogrodzie jest niewiele, widzicie jeden krzaczek, na którym siedzi ich kilkanaście, nawet nie musimy ich niczym spryskiwać. Wystarczą nam własne palce oraz woda. Najprostszy sposób to podchodzimy i rozkwaszamy je palcami. Ich ciała są bardzo delikatne i naprawdę niewiele trzeba, żeby je uszkodzić. Ich siła jest w ich wielkości. Drugim sposobem jest spryskiwanie ich silnym strumieniem wody. Ja bardzo często przytrzymuję sobie pęd rośliny w dłoni i bardzo silnym strumieniem spryskuję te cholerstwa i to z reguły wystarcza. Ale któż miewa niewielką infestację mszycami? Z reguły mamy je wszędzie i nie wiemy, gdzie biec i co robić. I tutaj domowe sposoby są moim zdaniem świetnym rozwiązaniem. Ja w tym roku starałam się znaleźć metodę, która będzie wykorzystywała składniki, które mam z reguły w domu. Nie muszę biegać co chwilę po jakiś preparat do sklepu, mogę szybko sporządzić taki miks, którym mogę spryskać rośliny. I w tym roku wypróbowałam metodę z octem, która okazała się chyba być najbardziej skuteczną z metod, które stosowałam do tej pory. Do sporządzenia mikstury będą nam potrzebne następujące składniki. Woda, Ocet spirytusowy jest moim zdaniem chyba najlepszy i chyba każdy ma go w domu. Do tego na początku sezonu kupuję jeszcze dwa składniki. Jest to mydło ogrodnicze w płynie, nazywane też mydłem potasowym. Jest to po prostu płynne szare mydło. Często kupicie je w sklepach ogrodniczych, chyba najczęściej występuje z firmy Himal, oraz ekstrakt z czosnku, też ta firma Himal go produkuje. I jak mieszam tę moją miksturę. Na litr wody daję 100 ml octu, łyżkę mydła potasowego i łyżkę ekstraktu z czosnku i zalewam to wszystko wodą. Miksturę tę przygotowuję w opryskiwaczu i ruszam do ogrodu. Robię to oczywiście wieczorem, bo wydaje mi się, że jest to bezpieczniejsze dla owadów pożytecznych, jak również dla roślin. Nie powinniśmy opryskiwać niczym roślin, jeżeli świeci słońce, bo może je zawsze przypalić. Jak opryskuję? Opryskuję bardzo dokładnie, szczególnie te miejsca, gdzie widzę mszyce, także chodzi o to, żeby jak najbardziej pokryć ich ciała tą miksturą. Mydło potasowe będzie obsuszało ich odwłoki, a czosnek będzie odstraszał kolejnych chętnych razem z octem. W tym roku z mszycami walczyłam cały maj i cały czerwiec i metoda z octem była metodą, którą stosowałam chyba 90% czasu. Opryski powtarzałam mniej więcej co 5 dni i sprawdzały się naprawdę dobrze. Pokonywały mniej więcej około 80% szkodników, co wydaje mi się bardzo dobrym ratio. Ale oczywiście wypróbowałam także inne metody. Na rynku możecie znaleźć preparaty, które są na bazie olejów. I ja w tym roku wypróbowałam taki preparat, który nazywa się Emulpar. On jest na bazie oleju rydzowego. Jest dużo bardziej lepki od tego preparatu, który ja robię z octem i także bardzo skuteczny. Także jeżeli nie chce Wam się robić własnych mikstur, możecie kupić na przykład ten środek, są też na pewno inne. Ja akurat wypróbowywałam tylko te i świetnie się sprawdzały. Musiałam w tym roku raz opryskać mospilanem rośliny ze względu na inne robactwo i chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę chemiczne środki nie miały dużo większego sukcesu z pokonywaniem mszyc niż te ekologiczne. Także spróbujcie, wydaje mi się, że powinny Wam pomóc i są też dobre i dla nas, i dla pożytecznych owadów. No dobra, to jest moja historia o tym, jak ja staram się radzić z tymi zielonymi cholerstwami, nie tylko zielonymi, białymi, czegoż ja w tym roku nie miałam. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak Wy sobie radzicie. Z chęcią wypróbuję Wasze metody. Słyszałam o metodach z sodą, metodach z kolą, czegoż tam nie było, ale ciekawią mnie te metody, które wypróbowaliście i zadziałały, bo spotkałam się też z osobami, które pisały mi wypróbuj to i to, więc pytałam się, jak działa. Mówię, nie wiem, tylko czytałem, więc chcę sprawdzić metody, które na pewno nie zaszkodzą moim roślinom. Także dajcie znaka w komentarzach, co sprawdza się u Was. Za mną możecie zobaczyć fantastycznie kwitnące róże. Jeszcze parę tygodni temu zobaczcie, jak to wyglądało, co tam się działo.
Na szczęście są one chyba najlepszym świadectwem tego, że ta metoda działa. Kwitną pięknie i nie ma tam już ani jednej mszycy. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze porady pomogą Wam w walce z szkodnikiem, jakim jest mszyca. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, bo w kolejnych filmach oczywiście coraz więcej porad o tym, jak radzić sobie z różnymi problemami w ogrodzie oraz o moim ogrodzie i tym, co się w nim dzieje. Do zobaczenia.